Cześć widzowie, s- y, dzisiaj przychodzę z poradnikiem, jak zdobyć z tego skina, bo wbiliście dwadzieścia subskrypcji. I pierwsze co, to na każdej mapie jest taki portal i musi pisać, żeby kliknąć E. Musi, są chyba, jak szukałem, są chyba tylko dwa y, takie na, na jedną mapę przy, są tylko dwa portale, z czego jeden nie ma takiej opcji. Klikamy, y, musimy przytrzymać i się rozwala. Musimy jeszcze raz kliknąć, się bardziej rozwala. I jeszcze raz, aż się wszystko pójdzie i zrobi się taki oto portal. Taki ten. Klikamy, żeby wejść do, nie, do niego. No i wchodzimy. Nie zapominajcie o subskrypcji i lajku do góry. Tu wpadamy do tego portalu, jest taka animacja. Tu wylatujemy z tego portalu, się wbijemy o, w ten budynek, tutaj jest rozwalone. Jesteśmy w takim pomieszczeniu. I tu będą misje do robienia, żeby, żebyśmy je zdobyli. Tu musimy podejść do tego, bo już tu na nas czeka. On coś tam mówi, jakąś, że nam, ma dla nas jakąś robotę, czy tam... Nie, możecie się zwolnić i poczytać sobie. Takiego skina będziemy mieli. Zdobędziemy. No i teraz tak, jak już z, z nim pogadamy, podchodzicie do, tak, do takiego komputerka po, po prawej z tyłu, tak jakby. To są w ogóle cele. My, w której się respimy, jesteśmy A pięćdziesiąt, czy tam pięćdziesiąt A i jest taki jakby taki komputerek. Klika, klikamy E i jesteśmy w dronie, który musi zrobić, yy, który zaraz zobaczycie, co musi zrobić. Tutaj nam gada, co mamy robić. Tu się nie wydostaniemy. Tu są takie lasery. Przybliżymy się do nich i one znikają. Wlatujemy tu do dołu po-, bezpiecznie. Wybijamy to. I teraz tak. Tutaj nam się pojawią... Mm, musimy... Y, właśnie, są takie cel, y, cele do sprawdzenia. Tam będzie ten i musicie, żeby, żeby się za-, zapełnił ten pasek tutaj na dole. Czekacie. Jak się zapełni, możecie lecieć do kolejnego punktu. I tak wszystkie sześć punktów. No teraz będzie time, timelapse.
Po tym, jak już zrobicie to, musicie zbić tą szybkę. O tutaj. Musicie się rozpędzić i walnąć w to na górze. Załącza się alarm. Jesteśmy, o właśnie coś takiego. I to nam yy, pięćdziesiąt A się otworzy, czyli nasza cela. Mamy śrubokręt, dost-, dostajemy od razu. O, otwiera się i teraz tak. Mm, jak się już to otworzy. Nie idzie, musimy iść. Musimy iść do takiego, y, do, do drzwi, ale tam, gdzie są y, strażnicy, bo tam, gdzie nie będą, tam się nie otworzy. To się otworzy. O, musimy wejść. Teraz tu, to się zaraz zamknie. Tu. O. Teraz, żeby nie czekać, w-, musicie chwilę poczekać. Wzią-, wziąć śrubokręt. Kliknąć jedynkę. Jak się skończy, jak nie będę już gadać, klikacie tu, będziecie musieli przytrzymać E. O, teraz możecie, o. Tutaj przytrzymujecie E, się wywala. Idziecie tym tunelem, tu, tym tunelem i wchodzicie, tak, wchodzicie tu, do naprzeciwko, idziecie tu, w, tu potem w lewo i jesteście tu. I tu musicie z lewe y, kliknąć y, lewym, lewy przycisk myszy w jego, w tego strażnika.
Down? What? Huh?
Teraz gadacie z nią, co macie zrobić. Tu wam pokażę plan, co robi i tak dalej.
In my two weeks, I'm not sure be your dog.
I ona ucieka do windy, a my musimy zrobić, zatrzymać to jakby to, tą kulę.
Peace.
I teraz tak. Musicie zniszczyć, znaczy walnąć z lewej ręki tych wszystkich strażników, tylko że oni nie mogą się na was patrzeć. O, i nie może się nad, nad nimi nic pojawić. Teraz tak. Gdzie to leżało? O, tu. Tu jest taka karta. Musicie ją wziąć. Grab. O, zauważyli mnie. Mamy. I teraz jak weźmiecie ten, tu po prawej stronie jest wentylacja. Musicie wejść. O tu. I tu jest drabinka. Musicie znowu zniszczyć to. Znaczy wyważyć, o. O. Musi się odwrócić. Odwróci się.
Musicie się... I tu musicie przytrzymać E, żeby się otworzyło. Jak się otworzy, musicie tu szybko wbiec. Znowu otworzyć, żeby to się otworzyło. A, przeczyszcza nas. Teraz tu, jak wejdziemy, idziemy na prawo, w lewo nie, bo nas zobaczą. Idziemy na prawo. Tutaj, do tych drzwi. Jesteśmy w tych drzwiach. Klika. Musimy tu znowu włożyć to. Jesteśmy tu. Znowu nas nie mogą zauważyć, bo nas zniszczą. O. Nie mogą nas zauważyć, bo jak nas zauważą, to jest pancerz. To się odwrócić, teraz możemy podejść. I załatwić. Space. Musicie nakierować myszką na to i kliknąć spację. To jest tak, idziecie do prosto albo w prawo. Ja pójdę teraz prosto, tu musicie... Yy, możecie też shift, lewy. Musicie wejść na to. Tu wejść na to. Mm. I stamtąd przy, przejść tu. I tu macie o tak. Musicie wejść tu. Potem przeskoczyć na drugie to. Tu wejść. Tu. Musicie wejść na tą szafkę. O, weszłem i teraz tak. Tu stąd musicie doskoczyć tam. O nie. O tu. I tu się złapać. Spa- spację to możecie klikać kilka razy. I kliknąć, przytrzymać to E. Tutaj teraz spacja na tyrolkę. Z tyrolki idziecie teraz na lewo. I tu jest trochę trudniej. Tu się męczyłem trochę. Jak wcześniej przechodziłem. Tutaj. I teraz tak, musicie się dostać na to. Stąd musicie się dostać tam na górę. O. Musicie tak się pod, jakby... Mm, te rurki są jak drabinka, więc może tak, możecie tak się zdaszować, ale tak tym. Klikacie tu, musicie wskoczyć na ten. Klikacie, y, przytrzymacie E i tutaj znowu no, tyrolką yy, spację. Tutaj szybko przechodzicie, bo nas zaleje zaraz. I tu wchodzicie do o tego. Tu was zamyka i będziecie jechać na kolejną lokację.
No. Wychodzicie tu i idziecie tu prosto i tu w prawo. Musicie tą znowu kartę zeskanować. I tu musicie, żeby było wszystko równo. Czyli podchodzicie do takiego, klikacie E. Jak już to zrobicie, podchodzicie do tego głównego. O, tutaj na środek. Macie na samym końcu, jest taki przycisk, coś tam pisze tutaj. Ten, klikacie press. Wszystko się wyłącza. O, i was wciąga. Musicie uciec, ale was wciąga do czerwonego takiego czegoś. I teraz musicie uciec przed, będziecie musieli uciec przed robotami. Ale to zaraz. I teraz jest szybka akcja. Będą was gonić drony. A to zaraz. O, tu musicie szybko uciec przed tym. Tu będzie pod tym. Teraz tu idziecie. Idziecie górą. Wszystko niszczy. Idziecie teraz tu. Musicie iść w prawo. Tu w lewo. Między tymi. O, i tu w prawo. Musicie zbić to jak najszybciej. O. Zbijacie, uciekacie z tym, z tą monetą, czy tam z tym Robuxem, jak ktoś, jak to chce, niech to tak się nazywa. Wyskakujecie z tego budynku. Jesteście tu. I tu was drony będą gonić i musicie szybko uciekać. Teraz tak, idziecie tu prosto. Tu stąd skaczecie. Robicie fikołka jak chcecie. Tu uciekacie. Tu jest tyrolka. Się złapać musicie. Tu wybijacie. Shifta. Tu wchodzicie na górę. Shifta. Idziecie tu. Tu w prawo.
I teraz idziecie po tym banerze. Space. Idziecie tutaj teraz. Spacja. Teraz idziecie tu do przodu. I tu was wciąga z powrotem. No i to jest tak jakby koniec, kto to zrobił i tak dalej. Chyba. Teraz nas przekieruje do gry. Tej zwykłej. A nie, jeszcze ta scenka. No, przekierowuje nas. No i tu dostajecie już w grze jakiegoś losowego. Wchodzicie, inwentory i tu macie tego gościa. To było za darmo któregoś razu, więc ja tego nie używam, bo to takie kolorki ma. No i tu macie takie coś. Yy, tu dookoła, jak jest ten szmaragd, kurde. Tu dookoła, te, te, w środku się zmienia kolor i jak jesteś na, jak jesteście na przykład, macie koronkę, to się robi złote, jak, jest, jak jesteście zombiakiem, się robi zielone, zmienia się jakim jesteście tym. No i to koniec. Jak mnie doceniacie za takie... Jak mnie, doc- jak mnie doceniacie za takie rzeczy, jak wam pomagam trochę, to nie wiem, zostawcie suba, jak mnie wspieracie. No i to w tyle. Cześć.